Jestem w parku krajobrazowym na półwyspie koło Powidza. To jest 3 km stąd. Jezioro i znakomite warunki. Można nawet słyszeć, jak ptaszki śpiewają. Popatrzę po horyzoncie trochę. O! I słyszę kukułeczkę. Tam gdzieś dalej, w dali kuka kukułeczka. Polska ziemia. Polska natura. O, pokażę z tego pomostu troszeczkę. I spojrzę tutaj w tą stronę, w taką alejkę. Czy to nie Brazylia? Jak tu gęsto? Przejdę się trochę po tej alejce. Chcę pokazać, jak intensywne jest zadrzewienie. O, tu jest alejka. Idę nią. Jak intensywne jest zadrzewienie przy samym jeziorze. To jest to mniejsze jezioro Powidzkie, ta odnoga, a później jeszcze pokażę z tego wielkiego jeziora. To jest najczystsze jezioro w Wielkopolsce. Chcę pokazać tą naturę po prostu. Zależy mi na tym. O, teraz przebiję się przez te chaszcze i widać to małe jeziorko. Naturalne jezioro. Takich cennych parków krajobrazowych w Polsce jest bardzo mało. Trzeba je koniecznie chronić. Trzeba je po prostu osłaniać, bo pazerność dzisiaj ludzi jest zabrać wszystko i zniszczyć. I nie pozostawić potomnym. I musimy po prostu o to walczyć, uważam. Bo to jest wspaniała rzecz na takie rzeczy patrzeć dzisiaj w Polsce. O, jest słoneczko. Nawet się przebić nie da. O, piękna sprawa.
Potem przejdę jeszcze do tamtego jeziora. Które woda jest super, a na dole, jak wchodzisz do jeziora, to jest dywanik specjalny takich wodorostów, które są natura to jest po prostu chodzisz jak po dywanie. Ale to trzeba po prostu przyjechać i zobaczyć. Pokazuję w tej chwili małe jezioro. To małe jezioro, które no jestem akurat teraz. O, zobaczcie, jakie drzewa. O. Nie potrzeba szukać Brazylii. My w Polsce też to mamy. W jakim jestem półmroku. I przebiję się trochę do słoneczka. Przeszedłem 500 metrów, a zupełnie inny krajobraz. Te same jezioro, dodając piękną pogodę. Cudowna pogoda. 7 czerwiec. Natura. Można to dokładnie sprawdzić. Cywilizacja też jest, można sprawdzić też. Komórki działają. Teraz filmuję pod słońce, no będzie trochę gorzej. Pod słońce. O, widać je. Ale chciałem pokazać to jezioro, które dopiero się zaczyna. A ma 10 km długości i 6 szerokości. I to jest w Polsce. O, tu, gdzie widać ten kościół. O, odjeżdżam.
I to jest ten półwysep. Chcę po prostu pokazać. Tu się zaczyna i on się ciągnie kupek jeszcze jakieś tam z 5-7 kilometrów w tą stronę, w którą pokazuję. Jaka czysta woda. Zachęcam Was, chrześcijan, tutaj byście przyjeżdżali. Tu można po prostu zażyć po prostu tego, co zniszczone gdzie indziej. Tu jeszcze się zachowało trochę po prostu tej natury, Bożej natury, czystej, ekologicznej. Myślę, że ta gmina tu dba, bo widzę, tu wiele budowli jest dookoła, które zabiegają o to, żeby to było czyste. I dobrze to się składa, że tak jest. Zachęcam. Przyjeżdżajcie do Powidza, tu w Polsce. I można tak samo oddychać i tak samo można po prostu taniej korzystać z tego, co jest naturą, taką żywą naturą. O. I podejdę na tą stronę, się obrócę i pokażę jeszcze Wam piękną ścianę lasu. Znaczy lasu, to jest ten półwysep tu właśnie jest. I ja pokażę Wam te drzewa, piękne drzewa, polskie drzewa. O. I cypel półwyspu, przybliżę go. O. Ale to jest pod słońce, trochę może być źle widoczne. Szanujmy, szanujmy przyrodę. To jest cenna rzecz, pozostawmy to dla potomnych.